Prezesowa Mirka zamiast jechać na mecz swojej drużyny, utknęła w domu z całym swoim inwentarzem.
Dosłownie, nie dawaj mu takiej dużej. Daj no, gdzie, no coś ty. Temu tylko taką małą. Nie, za duże to jest, przecież chomik ci tego nie zje. Siedem papug tych. Tych tu jest pięć, to jest dwanaście papug, sześć kanarków i te twoje trąbki, jak one się znowu nazywają, zeberki cztery.
Tu jest siedem.
To jest pirania, ale to jest roślinożerna pirania, to nie jest ta mięsożerna.
My ją nazywamy piraniątko.
No. <laughs> Nie nudzi nam się przy, przy nich wszystkich, nie? Powiedz, nie nudzi się, nie? No jasne, nie nudzi się, nie.
Dzisiaj naprzód Wieszowa gra z twardym przeciwnikiem. Mecz z Sokołem Zbrosławice to gminne derby. Stawka jest zatem wysoka, bo o lokalny honor.
Boisko jest straszne. Można powiedzieć, że, że łąka, a nie boisko nawet. Mamy jedyną możliwość, panowie, zagrać bezpośrednią piłkę na napastników. Omijać linię pomocy. Panowie, powiem wam tylko dobrą rzecz. My ten mecz wygramy. My ten mecz... Poczekaj. My ten mecz wygramy. Tak, panowie, jedziemy. Ku... Daj, jedziemy! Dawaj! Jedź do środka. O ja pier... Jedź, jedź, jedź teraz, jedź! Ryba, daj mu na ścianę, wyjdź mu na ścianę, wyjdź mu na ścianę do gry. Powalcz jeszcze, ogół, powalcz! Kurwa mać, no!
Mirka wciąż jest zajęta. Musi jeszcze oporządzić bardzo ważnego gościa, który zawitał w domu i musi być gotowy na Wielki Piątek.
To nie jest ta farba. Nie, to nie jest ta. Jeszcze jak pamiętasz, jak mi żołnierzy ze Bożego Grobu zamalowałeś na czarno? Pamiętasz to jeszcze?
No, pamiętam.
Pamiętasz to jeszcze?
Bo ja lubię malować.
Odnowiłam jednego anioła, całego go zrobiłam, przyjechał do kościoła, później żem zabrałam drugiego, no to wiesz, no, zrób jeszcze tego, tamten jest pęknięty, tamten coś. I tak się rozkręcił system naprawy figurek.